Dzień dobry albo dobry wieczór, w zależności od tego, kiedy będziecie oglądać ten film. Bardzo serdecznie witam wszystkie osoby, które tutaj zechciały zajrzeć na ten kanał, a szczególnie osoby urodzone w znaku barana. Dla Was, drogie barany, za chwileczkę zrobię odczyt kart na grudzień. Nie przejmujcie się, że już ten grudzień się zaczął, bo często wiem, że zaglądacie tutaj po prostu jak gdyby po czasie chyba, żeby sprawdzić, jak to rzeczywiście poszło, czy to faktycznie tak było, czy to się sprawdziło. Tutaj to jest czytanie oczywiście, jak wszystkie tutaj, to jest czytanie ogólne, więc nie z każdą osobą będzie rezonowało, więc weźcie tylko to, co z Wami, Wam się wydaje jakieś znajome, co z Wami po prostu rezonuje, a resztę zostawcie, nie przejmujcie się tym kompletnie. Ale gdyby ktoś chciał na przykład dopytać się o coś, ma jakiś problem, ma jakieś pytanie do kart, to ja bardzo mocno, gorąco zapraszam do kontaktu ze mną, a dane kontaktowe są zawsze na dole, jak rozwiniecie opis filmu, to tam są informacje kontaktowe. Bardzo gorąco oczywiście dziękuję za wszystkie komentarze, za wszystkie lajki, za to, że subskrybujecie. To jest dla mnie miód na serce, że to, co robię, może się komuś podobać, że może komuś da jakieś tam światełko nadziei, a może też rozwieje czyjeś tam wątpliwości. Jest to dla mnie bardzo duża nagroda. Każda subskrypcja, każdy lajk, każdy komentarz jest dla mnie naprawdę bardzo, bardzo miłą rzeczą i pomaga mi to po prostu motywować się do tego, żeby dalej robić to, co robię. Dla tych, którzy są tutaj pierwszy raz, króciutko się przedstawię. Jestem wróżką z pasji, czyli taką, która idzie swoją drogą już od ponad 20 lat, zajmując się sprawami duchowymi, czyli rozwojem duchowym, ale też sprawami energetycznymi, pracą z energiami, przewidywaniem przyszłości i diagnozowaniem teraźniejszości przy pomocy kart, kart wyroczni, kart tarota. I tę duchowość, ta duchowa ścieżka splata się u mnie z moim zawodem, bo z zawodu, z wykształcenia jestem psychologiem, mam ponad 30 lat stażu pracy i po prostu też patrzę na to, co karty mi mówią, no, z takiej perspektywy bardziej naukowej, bardziej też praktycznej, życiowej, psychologicznej. Dlatego być może moje czytania są troszkę inne niż gdzie indziej, <laughs> konkurencji powiedzmy.
Chociaż nie lubię tego słowa. Przechodzę już jednak do czytania po tych ogłoszeniach parafialnych różnych. Przechodzę do czytania już dla Was, drogie barany. Ciekawa jestem, ponieważ Wy jako taki ognisty znak, taki też macie taki charakter często impulsywny, trochę wybuchowy, ale też tak, jak to mówią, heja do przodu. To zobaczymy, jak ten rok w ogóle zakończycie, bo tak naprawdę to rok, kończy się rok kalendarzowy. Dla mnie ważniejszy jest rok ten numerologiczny, ale zazwyczaj takie właśnie jakieś podsumowania to robimy przy okazji końca tego roku kalendarzowego, więc zobaczymy, drogie barany, jak to tam u Was pójdzie i jakie kierunki, jakie perspektywy, jakie energie przyjdą do Was albo już przyszły w grudniu 2022 roku dla baranów, poproszę. Dla naszych baranów dzielnych, ognistych, wspaniałych. Co to tutaj wy barany macie w tych kartach? Proszę. Macie rozkwitać i owocować. Oj, barany, tutaj żeście sobie zapracowali po prostu. No i dbać o siebie i piękno. No słuchajcie, przepiękny macie ten przekaz. No, bardzo przepiękny. I tutaj, tak jak powiedziałam, tutaj grudzień, no to chyba jakoś wywołałam ten temat, że grudzień to będzie dla Was czasem z jednej strony rozkwitania, czyli ja bym to, wiecie, łączyła właśnie z tym rozkwitaniem piękna, ale tu nie tylko chodzi o piękno wewnętrzne, znaczy zewnętrzne, bo oczywiście zewnętrznie też możecie się upiększać, możecie korzystać na przykład z jakichś zabiegów upiększających, czy też dbać bardziej w grudniu o swoje samopoczucie, o swoje ciało, ale tu jest też takie piękno wewnętrzne, że Wy tutaj gdzieś dojdziecie ze sobą do porozumienia, że Wy w grudniu poczujecie, że jesteście wreszcie we właściwym czasie, we właściwym miejscu i sprawy toczą się tak, jak powinny się toczyć. I naprawdę będziecie zbierać owoce tego wszystkiego, na co żeście pracowali przez cały rok. Drogie barany, na co żeście sobie zapracowały. Wiecie, to może też być, zobaczymy, co powiedzą karty tarota, bo no nie chcę krakać, ale powiem, że tutaj dla niektórych to te owoce to mogą być takie trochę gorzkie, chociaż raczej wymowa tych kart tutaj ogólna jest bardzo pozytywna. Dobra, zobaczymy, co to tutaj u Was w finansach i w materii. Finanse i materia, czyli sprawy zawodowe, Sprawy finansowe, ale sprawy też dotyczące domu, spraw okołodomowych, tego, co trzeba załatwić, a że auto tam trzeba kupić, czy naprawić, czy do mechanika, czy tam żona mówi, że z kranu cieknie. No takie, wiecie, życiowe sprawy, ale też również sprawy, a może przede wszystkim sprawy zawodowe i finansowe. Dla baranów na grudzień 2022. Baran, grudzień 2022. Z korzyścią dla wszystkich, bez szkody dla nikogo. I patrzymy, co to tutaj u Was w tej materii się dzieje, w tych finansach, w tej pracy. Macie tutaj najpierw jakieś takie obawy, później coś tu trzeba będzie podziałać i to tak zdecydowanie ja Wam powiem. Już, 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 już Wam mówię wszystko. Ale słuchajcie, najważniejsze jest, że macie tutaj kartę gwiazdy, a karta gwiazdy w tarocie jest jedną z najlepszych kart. Zatem, tak jak powiedziałam, to będzie miesiąc, w którym Wy naprawdę poczujecie, że dobrze Wam się wiedzie i to się będzie Wam dobrze wiodło w sprawach zawodowych, chociaż możecie mieć przez jakieś tam momenty poczucie, że coś nie idzie tak jak trzeba. I bardzo jest istotne, żeby właśnie dbać o, ta karta piękna tutaj, to mówi też o tym, żeby dbać o higienę psychiczną, czyli jeżeli masz jakieś obawy dotyczące, nie wiem, tego, czy ci umowę przedłużą, czy szef tam na ciebie krzywo nie patrzy i tak dalej, to ty pamiętaj o tym, że ty się masz pomartwić minutę, a potem masz to zostawić. Nie wolno się wkręcić w ten krąg, wiesz, jak baranie, jak po prostu, jak chomik w kołowrotku leci, tak? I te myśli lecą. Tego nie wolno tobie zrobić. Tutaj musisz postawić stop i nie boję się, ja będę działać, bo ty, to jest twoja ognista energia, drogi baranie, ty będziesz działać, bo mało tego, ty masz, jeżeli tu jest jakiś problem u ciebie w tej sferze materialnej czy zawodowej, to ty wytoczysz naprawdę ciężkie działa, bo ty masz za sobą już ogrom doświadczeń różnych i ty po prostu wiesz o tym, że jesteś nie do ruszenia, w tym znaczeniu, że to ty masz siłę sprawczą, że to ty umiesz różne rzeczy, że to ciebie mają docenić.
Tak to tutaj jest pokazane. I szóstka kielichów mówi o tym, znaczy może mówić o tym, że atmosfera w pracy no będzie taka trochę, powiedziałabym, cukierkowa, nie? Bo to może być tam przy okazji świąt i tak dalej, chociaż mogą być też jakieś tam zgrzyty, bo koniec roku, więc to też różnie bywa. Ale to też może być tak, że jakaś historia albo jakaś osoba z przeszłości pomoże Ci. Bo tutaj jest naprawdę bardzo dużo dobrej energii, takiego prowadzenia ze strony właśnie wszechświata, ze strony gwiazdy, pokazywania kierunku. Tam idź, w tym kierunku i będziesz mieć to, co chcesz, te owoce. Jeszcze dalej, jeszcze w przyszłym roku. Na niektóre sprawy będziesz musiał zaczekać, baranie. Bo Ty tutaj sobie bardzo mocno w tym roku zapracowałeś na bardzo duże owocowanie. I może być tak, że to owocowanie przyjdzie w dużym stopniu, ale dla niektórych z Was w jakiejś tam części, czyli na przykład jakaś premia, czy jakaś dywidenda, no cokolwiek takiego finansowego, że to jakby przejdzie na koniec roku albo już na styczeń. I tutaj trzeba się będzie wykazać cierpliwością. Ty to masz, ale jeszcze nie dostaniesz do ręki. Natomiast generalnie będziesz czuć opiekę wszechświata, opiekę tej gwiazdy i będziesz naprawdę stać mocno na nogach. I jeżeli ktokolwiek Tobie powie, że na przykład ale Ty Kowalski, to Ty żeś słabo tutaj wypadł, no to Ty masz argumenty. Dlatego nie bój się, bo Ty masz argumenty. Ty naprawdę ciężko, solidnie pracowałeś, baranie. Jesteś przebojowy, nie ma się czego bać, bo barany się mało kogo boją. Po prostu idź po swoje. Idź po swoje, zbieraj swoje żniwa. To jest przekaz dla Ciebie, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, finansowe, materialne. Za chwileczkę zrobię dla Was czytanie dotyczące uczuć, co tam u Was w serduszku, w relacjach. Ale zanim to sobie tutaj oczyścimy energię, a żeby to czytanie też dotyczące spraw emocjonalnych, relacyjnych, żeby było prawdziwe, żeby tutaj nic nie zakłócało tego czytania. Tutaj tylko dobra i czysta energia jest na tym kanale i ja tylko i wyłącznie białą magią i dobrą magią się zajmuję, niczym więcej.
Dobra, i patrzymy, co to tam w tych serduszkach u Was i w tych relacjach, bo to te relacje, no i grudzień to jest taki czas, powiedziałabym, dla wielu <laughs> trudnych relacji, no bo to właśnie te święta i te inne takie jakieś sytuacje to no, mogą być chwilami takie problematyczne, ale może nie u wszystkich. Zobaczymy, co u baranów, co u baranów w relacjach i w emocjach i w uczuciach w grudniu 2022. Co u baranów? Dla najwyższego dobra wszystkich oglądających. Uczucia, relacje, emocje. Barany 2022, grudzień. Dziewiątka mieczy. Szóstka kielichów. Pustelnik. Sprawiedliwość. I dziewiątka buław. Tą dziewiątkę buław zresztą też mieliście przy okazji tych spraw zawodowych. Co tu jest dla Was istotnego, drogie barany? Istotne dla Was jest to, zresztą podobny przekaz miał wodnik w sprawach uczuciowych, żebyście Wy spojrzeli prawdzie w oczy, zastanowili się nad tym, jak Wy funkcjonujecie w relacjach z innymi osobami. Czy rzeczywiście jest tak, że dajecie innym to, co możecie dać. Bo to nie chodzi o to, żeby coś na siłę tam, nie wiem, udawać, że o Jezus Maria, tam Cię kocham i uwielbiam i tak dalej, a tak naprawdę to wcale tak nie jest. Tylko Wy, barany, jesteście często nastawione na działanie, na to, żeby gdzieś tam pędzić, gdzieś tam coś bez przerwy działać. I ten element taki relacyjno-emocjonalny to Wy często pomijacie, chyba że to Wam staje na drodze do jakiegoś tam spełnienia jakiegoś celu. Więc grudzień to jest czas dla Was, on może być dla Was bardzo przyjemny, taki szóstka kielichów, która też się tutaj już pojawiła. To jest właśnie czas takiego kogoś, kto, znaczy czegoś, co przywodzi na myśl czasy dziecinne, albo właśnie takiego poczucia bezpieczeństwa, że mogę bawić się, mogę zapomnieć o wszystkim i po prostu być, cieszyć się miłością. Ale jednak popatrz, baranie, masz tutaj dziewiątkę mieczy, która mówi o lękach. Zresztą wiecie co, te karty, naprawdę te karty, które się Wam tutaj pokazały, W czytaniu na sprawy zawodowe, finansowe, popatrzcie, szóstka kielichów jest to samo, dziewiątka mieczy. No niesamowicie, tutaj się to powtórzyło wręcz, czyli rzeczywiście jest tak, że Ty, baranie, nie masz się obawiać, nie masz się co, znaczy w sprawach zawodowych, ale w sprawach też uczuciowych, to Ty porzuć jakieś obawy i na przykład wyciągnij rękę do kogoś. Miej odwagę. No, miej odwagę po prostu powiedzieć, słuchaj, przepraszam, tak, jeżeli trzeba. Albo wreszcie powiedzieć tej osobie, wiesz co, kocham Cię, no nie mam czasu tak powiedzieć Ci, ale widzisz, co ja robię dla Ciebie. To jest bardzo istotne, żeby sobie pewne kwestie pouświadamiać. I myślę, że w ogóle ten grudzień dla Was, drogie barany, chociaż Wy nie jesteście takimi z reguły osobami, które gdzieś tam mocno siedzą u siebie w umyśle i rozważają różne kwestie, ale to jednak jest czas, żeby Wam się tak dobrze wiodło, żeby ten rok się zakończył właśnie taką świetną energią, taką miłością, takim owocowaniem, pięknem. To Wy musicie tutaj trochę popracować też nad tymi emocjami i nad tymi relacjami. Może jesteś za bardzo porywczy i ktoś przez Ciebie płacze. No to weź ty, spójrz sobie w oczy i powiedz, no kurczę, co ja znowu narozrabiałem, czy narozrabiałam. Nie? Może tak być. Dla niektórych z Was to będzie też tak, że sobie uświadomicie, że jeżeli nie zmienicie swojego postępowania, to wtedy możecie stracić coś bardzo ważnego, jakąś bardzo ważną relację. Nie mam tu koniecznie na myśli najbliższej jakiejś relacji, ale być może też, no bo Karta Sprawiedliwości de facto mówi też o tym, o sprawach jakichś sądowych. Też może dla niektórych z Was, podkreślam, dla niektórych z Was może to mówić, ale wydźwięk tych kart wyroczni jest bardzo pozytywny. I myślę, że właśnie Wy wyhamujecie trochę w grudniu, w tym swoim pędzie, w tym swoim ognistym byciu wszędzie i w ogóle co tylko możecie robić. I po prostu uświadomicie sobie różne ważne kwestie, które macie sobie uświadomić, ale macie to zrobić po to, żeby Wam było dobrze z innymi, ze sobą samym, ale z innymi, z tymi, którym na których Wam zależy i którym na Was zależy. I to samo dotyczy spraw zawodowych, że tutaj też trzeba pewne kwestie trochę powściągnąć te swoje takie zapędy impulsywne, trochę więcej cierpliwości i tutaj też więcej łagodności, więcej tego wewnętrznego piękna, tej takiej czułości trochę po prostu. Zwyczajnie czułości. Zobaczymy, co to Wam tutaj jeszcze karty wyroczni jako podsumowanie powiedzą. Proszę o podsumowanie, radę, przesłanie dla baranów na grudzień 2022. Macie co robić, barany, ale efekty naprawdę będą bardzo piękne. Rada, przesłanie dla baranów na grudzień 2022. Rada, przesłanie dla baranów. Duchowe przekazy. Zauważ ograniczenia. No właśnie. Te duchowe przekazy to jest chociażby to, ten pustelnik, który każe Wam się wręcz zatrzymać i zastanowić nad tym, co robicie. Zauważ swoje ograniczenia, czyli raz, że nie wszystko możesz zrobić, nie wszystko możesz przewalczyć, zawalczyć, nie wszystko możesz siłą, ogniem. Czasami trzeba łagodnością. I to jest czas, żebyś wreszcie, baranie, to zrozumiał. Po to, żeby w grudniu mieć naprawdę dobrą atmosferę i w pracy, i w domu. Zrób z siebie bardziej takiego delikatnego barana. Bo to jest też to jest karta rozkwitania, ale to jest taka delikatność. To jest ta muzyka skrzypiec. A tutaj jest w ogóle karta no, takiego wewnętrznego piękna i jak gdyby odsuwania się od czegokolwiek, co może być gwałtowne, co może być jakieś takie no, za mocne. Więcej łagodności dla siebie, dla innych. Więcej czasu też dla rodziny, dla przyjaciół. Wyhamujcie trochę. Wyhamujcie, podelektujcie się tym, co macie. Stańcie tu i teraz, przestańcie pędzić. Stańcie tu i teraz i zobaczcie wprawdzie, co wy macie, czym dysponujecie. Także zauważ swoje ograniczenia, baranie, bo no, masz je jak każdy. Ale będzie pięknie. Będzie pięknie, jeżeli troszeczkę wyhamujesz. I tego Tobie życzę z całego serca. Pozdrawiam.